Siemano! Jak zwykle powitanie. Słuchajcie, dzisiaj razem z Pawlitem było działane na strychu. Zajmowaliśmy się ocieplaniem poddasza, podłogi w sumie na poddaszu. No i już wam pokazuję, jak to wygląda. Wiem, że pewnie specjaliści zaraz wyskoczą, że jakieś mostki termiczne, bla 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 bla. Natomiast pamiętajcie, że to jest tymczasowe, nie? Ja to będę i tak kiedyś zmieniał. Jest to tymczasowe, żeby jak najszybciej się po prostu tu wprowadzić. No więc od samego końca tam mamy już folię położoną pod wełnę mineralną. Wełna mineralna Lambda trzydzieści trzy, sto pięćdziesiąt. Fajnie nam e, wchodzi pomiędzy legary. E, no i co? I mamy to zrobione. Uch, mamy to zrobione na całym paśmie. I uwaga, prócz! Prócz jednego miejsca tutaj. No ale powodem jest to, że zabrakło po prostu mi e, wełny. Więc prawdopodobnie w poniedziałeczek e, będzie już całkowicie skończone. Kupię, dokupię brakującą wełnę. We wtorek przyjdą, we wtorek, środę max przyjdą płyty O S B dwa milimetry, znaczy dwadzieścia dwa milimetry. No i co? I będzie trzeba <coughs> kręcić podłogę. Jak już będzie podłoga, to będziemy działać dalej. Eee, dzisiejszy stream był bardzo długi, e, bardzo pozytywny. Wbiliście mnóstwo lajków, za co dziękuję. Posypały się też jakieś donaty, prezenty, więc też bardzo wam dziękuję za wsparcie. Eee, no i to tyle z... No dobra, jeszcze wam jedną rzecz pokażę. No oprócz tego mamy jeszcze jeden update. Robimy Mount, Mount Everest na działeczce. <laughs> Jest to glina, nie wiem, co z nią zrobię. No na razie robimy zjeżdżalnię na zimę dla dzieciaków. <laughs> Także to tyle. Dzięki jeszcze raz. Do następnego. Elo!